Elo, elo, tutaj Tomileo, witam was bardzo serdecznie. Po tej długiej niepogodzie, gdzie cały czas padało, była pochmurna pogoda, było źle, wyszło wreszcie słońce. A jak wyszło słońce, to wyszedł trening. Miałem czekać na ekipę, ale ekipa właśnie się pojawiła. Jest Jagiełło, może będzie jeszcze więcej ziomeczków, zaraz zobaczymy. Dzień dobry.
Jestem.
Yo, yo. Dobra, my już rozgrzani, na razie jesteśmy sami. Nie mamy dzisiaj kamerjarza, więc będę kładł kamerę, robimy spontan vlogi, spontan nagrywki, zobaczymy, jakie skoki powstaną. Nie, no myślę, że do zrobienia na dziś. What? Co to było? Bez ziemi, bez ziemi. Bang. Piękna sprawa. Weszło, weszło, szukamy dalej. Już fajnie szło i poddaję się. Za niski. Co za cygan?
Głupio leci.
Dobry jest. Pa, już mam rozkminkę. Jo! Nie takie proste, jak się wydaje. No powiem wam, że ta pogoda robi się coraz piękniejsza. Jak się taka utrzyma, to od razu będzie więcej skakania. A jak więcej skakania, to więcej vlogów. Yeah. Dobra, tak jak ostatnio wam tłumaczyłem, zrobimy balans. Początek, kończymy na samym końcu, a jak jesteśmy w stanie, to wracamy.
Pamiętajcie, nie niszczcie swoich miejscówek jak skaczecie, bo zawsze mogą pojawić się osoby. Mam taki miejski monitoring za sobą, możecie zobaczyć, może będzie widać. Uwaga, snajper w oknie, dokładnie tak. Pozdro dla Cysiola, pozdro dla kumatych. E, <laughs> więc nie niszczcie miejscówek, bo ochrona patrzy. Wszystko widać. Chyba muszę kolegę nauczyć.
Szkoda gadać, hej.
<laughs> Nie. No, no, no.
Tak? Coś ma
Dokładnie, tak się robi.
Uwaga! Byśmy się skasowali.
To mamy kolejną miejscówkę, bardziej w naturze. Sprawdźmy, co tu można. Kolejna miejscóweczka. Jesteśmy na amfiteatrze w Parku trzeciego Maja.
Dobra.
I lecimy z kolejnymi challenge'ami. Cały kong do preca polega na tym, żeby tam nie wpaść. Więc robimy stąd. Tutaj. Powiem wam, że ten kong to jest niezłe wyzwanie, bo tam jest spadek ze trzy metry. Robiłem to już parę lat temu. No ale psychika, psychika cały czas męczy, więc dobra. Trzy oddechy, ustawiamy się, robimy. Dlatego dużego konga dzisiaj nie da rady. Moja psychika mówi nie. <laughs> Jakiego może robić, ja nie. Ale jeszcze raz tego tutaj, stąd, tam.
Chyba na lajcie byś zrobił.
Jak ja musiałem być głupi parę lat temu, że robiłem takie rzeczy, a dzisiaj mi psychika nie pozwala. Trzeba ją odblokować.
Ale.
Masakra. Dobra, uciekamy stąd, bo naprawdę jest tak słonecznie, że dzisiaj płoniemy.
Ogień jest.
Jest naprawdę ogień, a przez ostatnie dwa tygodnie cały czas deszcz, deszcz, pochmurno, burza, deszcz. Sam koniec treningu. Nadal jest siła.
Jeszcze lepsze.
What? Co to było?